Dzień dobry na kanale EkoTwist. Po długiej przerwie wróciliśmy ze szkoły. Możemy zacząć zbierać coś.
I do boju.
No. <laughs> Tutaj pan Badylek.
Pan Badylek, my tu puszeczek szukamy, a nie badylków.
<laughs> Nie, to.
I tu mamy, co mamy?
Puszka. Tiger. Czy co to?
Black. Dobra, nie kompresuj, wrzucaj tak, bo tu jest piach. Skompresujemy sobie później przy garażu. No i super. Kuba po majówce już wypoczęty. Tutaj Kupson.
Ta, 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 ta.
Byliśmy zwiedzać zamki na Dolnym Śląsku. A teraz czas trochę pozbierać do wyzwania Sokół Milenium.
I do szkoły.
I do szkoły trzeba było wrócić już po majówce, co? I co, fajnie się wraca do szkoły?
Nie.
Po długim wolnym?
Tak średnio.
Średnio. Wolałbyś zbierać puszki pewnie, co?
Wolałbym zbierać puszki i odpoczywać w domu.
A, nie ma tak dobrze. Dobra, zobaczcie, jakie mamy piękne lasy w naszym terenie. Jedziemy sobie taką drogą właśnie, która łączy małą miejscowość z dużą miejscowością. Dużo rowerzystów, pieszych. Może coś się uda zebrać. Do następnego fanta.
I?
Zobaczcie, z jakiej odległości Jakub wyczaił puszkę.
Tak, puszka.
To się nazywa wzrok. Ja nie wiem, czy wy ją widzicie, bo ja ledwo. Ale zobaczcie, gdzie on aż poszedł. I zobaczył ją z takiej odległości. Sokoli wzrok tego mistrza świata puszkowych zbiorów. Jest sukces. Kolejna puszka opuści piękny las. Szkoda, żeby tu leżała.
Złomy. Zapewne to jest złomo. To na pewno to jest złom.
No, zobaczymy. Do wora. I ciach. Kolejny zbiór już widzę. Dawaj, wychodź i wrzucaj do siatki.
Jakaś nowa.
Nowa. Świeżynka.
Niska nianią była.
Co było?
Niska nianią była.
No to jakiś taki dziwny. Jeszcze nie mieliśmy chyba takiej.
No nie. Jest nowa w tym lesie. To widać.
No dobra, do wora.
Wolę wznieść.
No dobra. Kompresja też musi być. Jakub, a co ci się podobało na zamku, jak byliśmy teraz ostatnio? Zamek Grodno?
Jak ukradłem dwadzieścia groszy z zamku.
<laughs> Nie ukradłeś, tylko sobie podniosłeś, ty.
I wziąłem. <laughs>
Wziąłeś. dwadzieścia groszy wpadło do Sokoła, tak?
Tak.
No dobra, to co? Idziemy dalej szukać skarbów?
A w zamku widzowie też się liczą? Jak się liczą, to podpiszcie w komentarzu.
No, widzowie, byliście w zamku Grodno? Kuba, polecasz?
Tak.
Polecasz, tak? Zwiedzanie?
Ale taki wielki magnes sobie weźcie i rzućcie do tamtej groty tym magnesem, to będziecie bogaci.
<laughs> W lochu, w lochu głodowym i w studni kupę drobnych.
Tyle tam jest pieniędzy.
Kuba aż nie mógł przeżyć, że nie ma ze sobą chwytaka. <laughs> Dobra, do zobaczyska przy następnych fantach. Jesteśmy już w drodze powrotnej. I jeszcze jakiś złomik wpadł.
Ga- puszka gazowa, która już się wygazowała.
Oczywiście zabierzemy, bo już jest bardzo zleżały. Już tu długo leżał.
Bardzo.
Przeszliśmy spory kawał drogi, na razie nic. E, cztery puszki, dwie butelki, no i ta metalowa. Zobaczymy jeszcze kawałek dalej.
I jedna wycieraczka.
A, i wycieraczka do samochodu. Już pod sam koniec, parę kroków dalej, jeszcze zmiażdżona Pepsi, którą ominęliśmy, jak szliśmy drugą stronę.
Parę kroków dalej. Po, y, po pierwsze, tata ominął, bo tata szedł po tej stronie. Ja szedłem po tamtej stronie, więc nie szukałem tutaj, tylko szukałem tam. I tam jest tamto drzewo, gdzie znalazłem taką pustkę. Ehe.
Przyznaję się, nie zauważyłem. Moja wina.